Ekonomia i biznes jest coraz bliżej artystycznych kręgów, a wszystko z korzyścią dla fanów kultury oczywiście, choć nie tylko. W Centrum Konferencyjno-Wystawienniczym Strefart w Tychach miała miejsce wystawa Poezja Zielonej Siły, będąca częścią wystawy Granice Linii Czasu. A do tego jeszcze wszystkiego świąteczna aukcja sztuki. Organizatorem um, tych wydarzeń była Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna, której prezesem jest Janusz Michałek. Dzień dobry. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Proszę mi powiedzieć, skąd ten mariaż biznesu z domieszką sztuki i charytatywności także, bo dodajmy, że pieniądze z aukcji w części zostały, zostały przeznaczone na pomoc w leczeniu małego chłopczyka chorego na S M A.
Dokładnie tak. To nie pierwsza i nie ostatnia nasza akcja. W pewien sposób chcemy się włączać w nasz region, pokazywać nie tylko ten biznes.
Mhm.
Jesteśmy uznawani najlepszą strefą ekonomiczną w Europie, drudzy na świecie i wielokrotnie powtarzam, że właśnie dzięki takim ludziom, dzięki te, tym skarbom, które my mamy, czyli tej naszej tradycji, przywiązaniu do, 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 do wielu, wielu spraw tu w regionie, to możemy być najlepsi, bo przecież wielkie pieniądze, inwestorzy no, potrzebują oprócz pracy, potrzebują gdzieś iść po pracy, gdzieś żyć, tak samo pracownicy, więc uważamy, że jeśli my się będziemy promować w pewien sposób i pokazywać te piękne nasze tutaj regiony, to też będziemy mieć zysk. Ten już ekonomiczny.
W jakie jeszcze działania kulturalne się angażujecie?
Prowadzimy permanentne wydarzenie, nasza strefa, strefa arty. Ciągle promujemy młodych albo nieznanych artystów w naszym regionie. Włączamy się w wiele, wiele inicjatyw gospodarczych, takich też społecznych i, i kulturalnych właśnie w województwie śląskim.
Mhm.
Można nas zobaczyć czy usłyszeć w wielu, wielu wydarzeniach województwa śląskiego. Dzięki temu ja uważam, że wielki biznes lubi kulturę, która lubi też wielki biznes.
Wspomnieliśmy na początku o świątecznej aukcji sztuki. Pan jest sam osobiście pasjonatem sztuki?
No, ja jestem z góralem, jestem z gór, więc lubię i muzykę, lubię i potańczyć, i lubię właśnie i rzeźbę, i, i malarstwo. Oczywiście człowiek nigdy nie ma czasu, zawsze wielokrotnie sobie obiecujemy, że może teraz, może teraz trzeba się zatrzymać, popatrzeć. Jest taki czas adwentu, czas przed świętami, jesteśmy zagonieni pracą, przygotowaniami, a może warto przyjechać do nas, do naszej strefy, do naszego strefartu, popatrzeć, zobaczyć, jak, jakich cudownych mamy artystów, a my ich nie zauważyliśmy w tym, tym takim naszym codziennym wyścigu.
O samej Katowickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej chciałabym teraz z panem porozmawiać, bo to jest dla was moment szczególny. Macie dwudzieste piąte urodziny.
Tak, celebrujemy.
<laughs> To już dwadzieścia pięć lat.
Celebrujemy dwadzieścia pięć lat. dwadzieścia pięć lat myślę, że udanych, z sukcesem. Wystarczy popatrzeć na te miasta, gdzie strefa się rozpoczynała. Gliwice dwadzieścia pięć lat temu, pierwszy samochód Opel. Dzisiaj widzimy, jak Gliwice się zmieniły.
Mhm.
Przez dwadzieścia pięć lat to ponad czterdzieści miliardów inwestycji, ponad pięćset przedsiębiorstw z całego świata.
dziewięćdziesiąt tysięcy miejsc pracy. Te jedno miejsce pracy, różne opracowania mówią, że tworzy nawet wokół kilka, więc można powiedzieć potencjalnie jesteśmy sprawcą kilkuset tysięcy miejsc pracy w regionie. I co mnie osobiście cieszy, te dwadzieścia pięć lat temu, te ostatnie pięć lat temu, no pasmo sukcesów, jesteśmy nagradzany przez prestiżowy Financial Times jako naj-, najlepsza strefa ekonomiczna w Europie.
Times.
Gonimy Dubaj i cały czas wielokrotnie powtarzam, że z Dubajem nie jesteśmy w stanie konkurować ze względu na pieniądze, ale poprzez to, co robimy, poprzez idealny ten złoty trójkąt, który stworzyliśmy tutaj w województwie śląskim, nauka, samorząd, biznes, możemy być, no, najlepsi.
O proszę. Katowice gonią Dubaj. To jest niesamowita <laughs> informacja.
Tak, tak, dokładnie tak. Tym bardziej, że trafia to w takim okresie, że przez COVID dziewiętnaście Expo dwa tysiące dwadzieścia jest przesunięte, więc tym bardziej możemy się cieszyć, pokazywać naszym kolegom z całego świata, że warto tutaj przyjechać, warto tutaj inwestować w województwie śląskim, że tu jest fantastyczne miejsce do robienia biznesu i do życia, do mieszkania.
Mhm. Mhm. Powiedział pan Financial Times, który uznał was za najlepszą strefę w Polsce, Europie i numer dwa także na świecie. Jakie jeszcze nagrody ostatnio zgarnęliście?
Oj, panie redaktor, no, musiałbym być nieskromny, ale i staramy się utrzymać to tempo. Nie jest łatwo, bo pi-, temu pierwszemu to zawsze jest najgorzej, ale mamy dobre miejsce. No. Ja wielokrotnie to powtarzam, że to nie jest sukces nasz, tylko naszych inwestorów. Mamy ich z całego świata, a co mnie najbardziej cieszy, to w ostatnich dwóch latach i to w tym trudnym okresie związanym z pandemią, polscy przedsiębiorcy przełamali stereotyp, że te strefy są dla wielkiego kapitału zachodniego.
Mhm.
Bo po raz pierwszy w historii dwudziestu pięciu lat zdarzyło się to, że polscy przedsiębiorcy, i ci mali, średni, mikro, mają ilość decyzji większą w stosunku do tych zachodnich, ale również i kapitałowo. Czyli można powiedzieć, zobaczyliśmy szansę w tym skracaniu łańcuchu dostaw, że wiele firm z całego świata rozważa przeniesienie swoich biznesów do Europy, a gdzie do Europy? Wydaje się, że w Polsce, a jeśli w Polsce, no to Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna, województwo śląskie. No i przypomnę, że też mm, duża część Opolszczyzny, gdzie również bardzo, bardzo mocno nasza część podstrefy się rozwija.
No to teraz przed wami też jeszcze bardzo trudne zadanie, żeby z tego podium nie spaść.
Dokładnie tak, więc wiele, wiele takich aktywności, które można powiedzieć, no dlaczego strefa? Dzisiaj nowoczesny inwestor już nie chce tylko, jak my to mówimy w naszym slangu, gleby czy e, greenfieldu, ale takiej zaawansowanej usługi.
Mhm.
Więc e, jak Państwo mogą usłyszeć, zobaczyć nasze aktywności w sieci, no to wchodzimy w bardzo szeroko projekty takie miękkie. Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna, pierwsze studia dualne w Polsce, no to właśnie wspólnie z Politechniką Śląską, klasy branżowe otwieramy. Czy chcemy zmienić też to, ten stereotyp, że wszyscy mają mieć wyższe wykształcenie, a jak bardzo ważne jest szkolnictwo zawodowe, techniczne i my to robimy i tego Przecież prawie dwa tysiące młodych ludzi może się uczyć i, i pracować u naszych pracodawców. Chcemy otworzyć w Katowicach, tu w Katowicach i w Dąbrowie Górniczej międzynarodową szkołę od jeden do dwanastu w trybie I B, czyli, czyli można powiedzieć w dowolnym miejscu na świecie ten młody człowiek może się przenieść i znowu uczyć się, nie tracąc tej podstawy programowej. Musimy być bardzo elastyczni. Zdajemy sobie sprawę, jak bardzo trudny też jest okres dla województwa śląskiego. Transformacja energetyczna, to co się stanie z górnictwem.
Mhm.
No, wszyscy widzą w tym wielki problem, a my widzimy w tym wielką szansę i potencjał.
I potencjał. A na jakich inwestorów liczycie i stawiacie?
No, stajemy się hubem elektromobilności. Rok dwa tysiące dwudziesty, spektakularne inwestycje typu S K Innovation, naj-, najnowocześniejsza, największa fabryka S K Innovation, jeśli chodzi o separatory baterii elektryczne w Tucznawie, Dąbrowa Górnicza. Fiat, wtedy jeszcze F C A Group, dzisiaj Stellantis ogłosił trzy samochody elektryczne. Firma Opel, samochód dostawczy elektryczny. Przecież Polska Izera powstaje u nas w Jaworznickim Obszarze Gospodarczym. To jest trzystuhektarowy obszar, który potencjalnie może zmienić również ten nasz region, tak samo jak dwadzieścia pięć lat temu, nie wiem, decyzja dotycząca e, Opla i, i wybudowania fabryki G M w Gliwicach. Więc widać, że mamy ogromny potencjał. Mocno angażujemy się też w tą zieloną energię. Tworzymy klastry energii, chcemy zakładać spółdzielnie energetyczne, chcemy budować wspólnie z naszymi inwestorami farmy, czy też przygotowywać rozwiązania, które pomogą im też w tej transformacji cyfrowej, bo przecież mm, dobrze wiemy, że nie uciekniemy od przemysłu cztery zero. My wiemy, że już na świecie się mówi o przemyśle pięć zero.
Mhm.
Więc powołaliśmy wspólnie z Politechniką i z wieloma interesariuszami Śląskie Centrum Kompetencji Przemysłu cztery zero, żeby pomóc takim małym, średnim przedsiębiorcom. I uzyskaliśmy na to dość spore środki finansowe, tworząc tak zwany E D I H, European Digital Innovation Hub, gdzie można powiedzieć, dla ten mały, średni przedsiębiorca będzie mógł dostać kompleksową pomoc w transformacji przemysłu cztery zero. No i os-, na osta-, o nasze ostatnie mm, dziecko, podpisujemy umowę, to jest, e, nazywaliśmy taki nasz akcelerator biznesowy w mieście Żory, mm, Xenon.
Mhm.
Xenon od gazu, który przyspiesza, ale w pewien sposób też zawiera naszą nazwę. Kompleksowy obiekt, gdzie ten mały, średni i mikroprzedsiębiorca może wyjść z przysłowiowego garażu, dostać od nas, em, halę wyposażoną we wszystko. Od przedszkola, restauracje, biura obsługi i tak dalej. On przyjeżdża, pracuje, wraca. Nie musi ponosić tych kosztów inwestycyjnych. Bardzo świetny projekt. Pan marszałek województwa śląskiego pomógł nam uzyskać na to czterdzieści dwa miliony na pilotaż dotacji i realizujemy takie pierwsze nasze dziecko, a chcemy na województwie śląskim, na tych terenach pogórniczych, no, na przykład z, z Just Fundu bądź z Coal Region in Transition Transition robić kilka takich ksenonów.
Mhm.
Jest świetna inicjatywa.
Jak się do was aplikuje?
Teoretycznie my mamy taką zasadę, że ktokolwiek do nas przyjdzie, czy to jest przedsiębiorca, czy ktoś z ulicy, czy nie wiem, dyrektor szkoły, który ma problem, to staramy się z tego problemu szukać szansy i zrobić coś nowego, gdzie to staje się takim, no, można powiedzieć, tak jak te studia dualne dzisiaj jest, przecież to jest standard, a, a sześć lat temu, gdzie pierwsza, pierwsza klasa została otwarta, no to była taka nowość, więc myślę, że no, Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna to już jest taka marka nie tylko w Polsce, ale myślę, że i na świecie.
Czyli generalnie kwalifikować do was o pomoc i starać się o tą pomoc może w zasadzie każdy.
Dokładnie tak. Bardzo dużo, wiele inicjatyw społecznych, szkół, straży pożarnych. Mamy ciekawe projekty. No naprawdę można by było zobaczyć, tego sobie pooglądać na naszych stronach. Mamy rzeczywiście specjalne zakładki, które nie tylko dla małych biznesów, bo przecież też próbujemy wymyślić taki nasz nowy, nowy pomysł, czyli taki fizan, zamknięty fundusz dla komercjalizacji pomysłów na Śląsku. Młodych ludzi, inżynierów, którzy w pewien sposób już te procesy wymyślania swoich pomysłów gospodarczych przeszli, pomóc im realizacji. Więc no, wiemy dobrze, że no, specjalne strefy ekonomiczne powstały, żeby tworzyć miejsca pracy, przyciągać inwestorów z całego świata i tworzyć.
Mhm.
Dzisiaj trochę jest już może nie problem z bezrobociem, ale jest no, problem z, z, jak gdyby z stworzeniem takiej platformy aktywizacji tych pomysłów gospodarczych i my chcemy być takim one-stop shopem, jak u nas się to mówi, <laughs> czyli ktoś coś jest, mamy samorząd, mamy naukę, mamy biznes, no ktoś to musi pomóc spróbować te puzzle poukładać, żeby każdy puzzle nie funkcjonował sam, tylko w jednej pięknej płaszczyźnie i my to robimy.
Skoro zgarniacie mnóstwo nagród, skoro jesteście na, no można powiedzieć, na topie, tak jak pan powiedział, mimo tego, że jest pandemia, radzicie sobie bardzo dobrze, docenia was cały świat, jesteście porównywani do Dubaju. To czego wam życzyć na te dwudzieste piąte urodziny w takim razie?
No, kolejnych dwudziestu pięciu lat to na pewno.
<laughs> Bo wydaje się, że już chyba nie ma czego.
<laughs> Myślę, że to jest, że jest okazja, żeby właśnie podziękować wszystkim naszym inwestorom, bo właśnie bez nich nie byłoby tego sukcesu Katowickiej Specjalnej Strefy. Nie byłoby tych kilkuset tysięcy miejsc pracy, a przez to ilość tam podatków i tak dalej. To jest mechanizm naczyń połączonych. Myślę, że dzięki temu samorządom, które w pewien sposób zaufały i z determinacją no, odniosły też ten sukces, bo dwadzieścia pięć lat temu te dziesięć samorządów, które jest właścicielem Katowickiej, w połowie właścicielem Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, a w połowie jest Skarb Państwa, gdyby nie podjęły pewnego ryzyka no, inwestycyjnego, wyłożyły wielkie pieniądze na, na przygotowanie tych terenów, no nie byłoby sukcesu. Dzisiaj to już jest taki mechanizm, dzisiaj to funkcjonuje no, bez jakiegoś tam ingerencji bezpośredniej. I my możemy teraz podpisywać i wchodzić w relacje z innymi samorządami, bo to też jest bardzo ważna nasza aktywność, że, że chcemy pomóc tym mniejszym samorządom, mniejszym gminom, które nie stać ich na ekspertów, na, na, na biura obsługi inwestorów. My wam to damy, my zainwestujemy w wasze tereny, a wspólnie poczekamy sobie na ten sukces. I to dzieje się na Opolszczyźnie i jak państwo widzicie, teraz zaczynają dominować w naszym obszarze gospodarczym takie miasta, które nigdy wcześniej nie były w Katowickiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej. Zabrze, Bytom, Ruda Śląska, Jaworzno, które mówiłem, i wiele, wiele gmin od Częstochowy począwszy, a skończywszy na Podbeskidziu. Więc kreujemy tych pomysłów coraz więcej i mamy ciekawych, no myślę, że jeszcze ciekawych nowych projektów.
Tego życzę. Pan Janusz Michałek, prezes Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, był moim gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu, do widzenia.